Cześć, witam z kanału smart-test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do kolejnej recenzji z cyklu urządzenia z Biedronki. Tym razem jest to odkurzacz antybakteryjny marki Hoffen. Odkurzacz ten w sprzedaży jest już od czwartku w cenie sto czterdzieści dziewięć złotych. Dzisiaj się przekonamy, jak został wykonany, co potrafi, no i czy warto taki odkurzacz sobie zakupić. Na początek zobaczmy może informacje techniczne, które znalazły się na opakowaniu. Przede wszystkim mamy odkurzacz, który usuwa nam roztocza, bakterie, wirusy i grzyby. Myślę, że to jest bardzo istotne, szczególnie teraz w czasach pandemii. trzysta watów mocy, filtr E P A wielokrotnego użytku. Za chwilę Wam będę chciał to wszystko pokazać. Czy jakieś informacje tutaj się jeszcze znalazły? Mamy rozłożony odkurzacz na części na tym zdjęciu. No i tutaj mamy rozpisane poszczególne te elementy, które wchodzą w skład odkurzacza, ale to Wam już pokażę za chwilę na żywo, kiedy sobie będziemy już analizować, oglądać dokładnie ten odkurzacz. Tyle z takich informacji z pudełka. Teraz co w zestawie? Oczywiście instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi w dwóch językach, w polskim oraz w angielskim. Myślę, że warto się z nią zapoznać, szczególnie jeżeli chodzi o te ostrzeżenia odnośnie tej lampy U V C, promieniowania U V C, na to trzeba uważać. Jeżeli chodzi o parametry techniczne, to jak wspominałem, trzysta watów mocy, przewód o długości czterech metrów. Wyposażony jest ten odkurzacz też w płytę wibracyjną, no i oczywiście tą lampę U V C dwieście pięćdziesiąt cztery nanometry, która ma nam usuwać te wszystkie grzyby, wirusy, bakterie, roztocza i tego typu rzeczy. Odkurzacz wyposażony w filtr E P A jedenaście i jest to filtr zmywalny, to myślę, że jest dobra informacja. Dodatkowe filtry są do zakupienia na stronie producenta. Macie też w instrukcji dokładny adres. W zestawie oczywiście jest sam odkurzacz i teraz może sobie już przejdźmy do dokładnego zapoznania się z jego budową oraz funkcjami. Tak wygląda ten odkurzacz, jeżeli chodzi o budowę zaraz po wyjęciu z opakowania, wygląd. Jak widzicie, dwa rodzaje tworzywa, białe tworzywo, jeżeli chodzi o tą główną obudowę, oraz czarny pojemnik, tutaj z taką niebieską obręczą od góry. To jest pojemnik oczywiście na tutaj odpady. Zaraz sobie go też zobaczycie. Po bokach, jak widać, otwory wentylacyjne. Tutaj mamy wyrzut powietrza. Taki sam otwór z wyrzutem powietrza jest też od spodu. Otwór zasysający. Płyta wibracyjna. Płyta, która ma nam zapewnić lepszą skuteczność odkurzania, czyli wyczepuje nam jak gdyby z powierzchni dodatkowo wszelkiego rodzaju pyły, zanieczyszczenia, które są następnie już wciągane do wnętrza odkurzacza. No i najważniejszy element, jeżeli chodzi o odkurzacz właśnie antybakteryjny, czyli tutaj ta lampa U V C, Schowana pod tutaj tą specjalną obudową. Ona jest tutaj, jak widzicie, na śrubach, czyli możemy ją zdemontować i dostać się do lampy, więc prawdopodobnie będzie możliwość wymiany takiej lampy U V. Natomiast nie znalazłem żadnych informacji w instrukcji obsługi, czy producent zapewnia nam części zamienne, czyli taką właśnie lampę będziemy mogli sobie dokupić. Na pewno możemy dokupić filtr HEPA do tego odkurzacza, natomiast czy będzie dostępna lampa, tego na dzień dzisiejszy nie jestem Wam w stanie powiedzieć. Kolejne elementy. Oczywiście są tutaj kółka jezdne, zwykłe, dość twarde, szkoda, że nie są podgumowane. I teraz drugie kółka przednie. I to jest bardzo ważny element, ponieważ one mają w sobie czujniki. Czujniki, które załączają nam tą lampę U V, tak żebyśmy po prostu sobie gdzieś przez przypadek nie uruchomili tej lampy, nie patrzyli w światło tej lampy, ponieważ oczywiście jest to szkodliwe dla naszego zdrowia. Więc ona się załącza w momencie, kiedy oba czujniki są wciśnięte, oba te kółka są przyciśnięte, czyli w momencie, kiedy odkurzacz będzie pracował. Zaraz sobie go uruchomimy, to sobie Wam to wszystko pokażę. Więc to jest też takie zabezpieczenie i to jest, myślę, też ważna informacja dla wszystkich użytkowników. Teraz sobie może zobaczmy ten pojemnik na zużyte odpady. Po prostu demontujemy go w ten sposób. Tutaj od środka, jak widzicie, możecie zobaczyć silnik tego odkurzacza. I jak widzicie, to jest ten pojemnik. Bardzo mały. I tutaj w tym miejscu znajduje się filtr HEPA. Zobaczcie, tak on wygląda. Czyli wszystkie odpadki znajdą się w tym pojemniku. Będziemy mogli go dokładnie sobie wyczyścić, wypłukać, wysuszyć i możemy go kolejny raz już używać. Podobnie jak właśnie ten filtr HEPA, który jest też filtrem zmywalnym, czyli możecie go dokładnie wypłukać w wodzie i kolejny raz używać. Natomiast tak jak już wspominałem, można sobie też takie filtry do tego odkurzacza będzie dokupić. Montaż, podobnie jak demontaż, odwrotnie zakładamy filtr, wciskamy pojemnik do odkurzacza i tak naprawdę urządzenie już jest gotowe do pracy. Przewód, tak jak wspominałem, cztery metry. Myślę, że jest to wystarczające. To co, teraz sobie przejdźmy do testów praktycznych. Spróbujemy sobie uruchomić ten odkurzacz. Zobaczycie, jak on głośno pracuje i jak wygląda tutaj oczywiście działanie tej lampy U V. No to uruchamiamy urządzenie.
Jak widzieliście, w momencie, kiedy odkurzacz leży tutaj na powierzchni jakiejś, włącza nam się lampa U V. Tutaj też widzimy te światełka w tych szybkach od góry, czyli wiemy, że pracuje lampa U V. Jeżeli go podnosimy, lampa zostaje automatycznie wyłączona. Dodatkowo, nawet jeżeli przyciśniemy te przyciski oba równocześnie, a odkurzacz nie jest w pozycji tutaj poziomej, to jak widzieliście, ta lampa nam się też automatycznie wyłącza, czyli musi być zawsze odkurzacz w pozycji poziomej i oczywiście wciśnięte te kółka, żeby ta lampa nam zadziałała. Oprócz tych zabezpieczeń, o których wspominałem, mamy też oczywiście tą płytę wibrującą i ta płyta również działa w momencie, kiedy odkurzacz jest położony na powierzchni tutaj poziomo. I pewno słyszeliście, jaki jest odgłos, takie mocne uderzenia tej płyty o powierzchnię tutaj akurat tutaj biurka. Natomiast za chwileczkę Wam pokażę jeszcze, jak to wygląda w przypadku jakiejś powierzchni typu na przykład poduszka, którą chcemy oczyścić z wszelkiego rodzaju kurzu, zanieczyszczeń, czy też jakichś bakterii i na przykład roztoczy. To będzie nasz bohater testu, czyli weźmiemy sobie taką poduszkę, teraz uruchamiamy odkurzacz i zobaczcie. Słyszycie wibrację płyty tej wibrującej. Świeci nam też lampa U V, no i oczywiście odkurzacz wciąga wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia. W ten sposób możemy sobie bardzo łatwo oczyścić każdą powierzchnię. No dobrze, to by było na dzisiaj tyle chyba, jeżeli chodzi o tą recenzję odkurzacza antybakteryjnego marki Hoffen. Jak widzicie, urządzenie małe, zgrabne, całkiem nieźle wykonane. Cena też nie jest jakoś wygórowana, sto czterdzieści dziewięć złotych. Mamy tutaj lampę U V, mamy filtr HEPA jedenaście. Myślę, że taki odkurzacz, takie urządzenie przyda się no, nie tylko teraz, kiedy mamy pandemię, ale biorąc pod uwagę dość duże zanieczyszczenie powietrza, jakie obecnie mamy w kraju, to tego typu urządzenia się na pewno będą jeszcze długi czas sprawdzały. Urządzenie świetne dla osób z alergią, dla osób, które mają małe dzieci, też dla osób, które trzymają w domu zwierzęta, więc myślę, że zastosowanie tego odkurzacza jest bardzo duże. No i myślę, że warto coś takiego mieć u siebie w domu. Na dzisiaj z mojej strony to by było już tyle. Ja Wam oczywiście dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, był dla Was pomocny, to oczywiście jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale smart-test. Cześć!